A kiedy się pytasz siebie, dlaczego tobie się tak dzieje akurat teraz, nie wiem, tak źle, tak strasznie, tak dziwnie, tak tragicznie, dlaczego się dzieje to, co się dzieje teraz na świecie? Dlaczego w ogóle to jest? Chciałabym dzisiaj tak szybciutko i w wersji takiej mocno <laughs> zipowanej przypomnieć parę faktów, o których większość z Was podejrzewam, że doskonale wie, pamięta, ma świadomość. Po pierwsze tak, nie jesteś ja, ty, inni, nie jesteśmy kartami białymi. Nosimy za sobą mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo wcieleń. Nie tylko z kosmosu, ale również tutaj z Ziemi. Każde wcielenie, każde doświadczenie przynosi pewny zapis, który nosisz w sobie. Ten zapis z reguły jest po prostu w twojej podświadomości. I on później narzuca ci pewien model, pewien sposób działania, rozwiązywania problemów, sposoby myślenia, twoje zwyczaje i takie tam różne historie po to, żeby przeżyć na tej ziemi. A skoro już się znalazłeś na tej ziemi jako istota <laughs> absolutnie kosmiczna, to też jest to, zauważ, że jest to historia, tak? Jest to planeta, na której wszyscy bawimy się tu w pewien teatrzyk matrixowy, w zabawę ci są źli, ci są dobrzy. Okej, to jest takie doświadczenie. I tu i teraz, dzisiaj, ty, ja i inni przechodzimy przez czas transformacji. Przez szybką lekcję, mocno szybką, przyspieszoną lekcję, która ma za zadanie obudzić cię z tego letargu i z tego siedzenia w starych schematach. Obojętnie kim byłeś, co robiłeś, czy robiłaś, jakie miałaś relacje, tu i teraz wraca to jak bumerang. To są te, jak ja to mówię, słynne trupy z szafy, czy odbija ci się czkawką karma. Ja wiem, że słowo karma to wszyscy albo negują, albo po prostu boją się. A tu nie chodzi o banie się. Tu chodzi o uświadomienie sobie, że wszystko, co teraz dzieje się ze mną, z tobą, z innymi, jest tylko reakcją na to, co działo się kiedyś w przyszłości. Czyli jeżeli miałeś, nazwijmy to, lekkie traktowanie kobiet, mężczyzn, obojętnie w relacjach, to teraz możesz mieć problem z relacjami. Jeżeli miałeś kiedyś wygodne życie w wyższych sferach, to teraz niekoniecznie możesz mieć wygodne życie, ponieważ jest czas, abyś nauczyła się, nauczył się samemu sobie radzić finansowo. I tak dalej, i tak dalej. Zawsze jest plus i minus, nie? To się wszystko kręci po dwóch stronach, a my mamy znaleźć balans. Więc zostaw sobie już wnerwianie się na siebie, dlaczego mi się tak dzieje. Nie, postaw sobie inne pytanie, bo jesteś też istotą duchową. Ba, przede wszystkim istotą duchową. Co ja teraz mam się nauczyć z tej lekcji, która dzieje się ze mną w moim życiu? Ha, i to jest najważniejsze.
Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak patrzysz na swoje życie. Dlatego tak ważne jest pozytywne myślenie. Pozytywne, ale nie naiwne. To proszę sobie wybić z głowy. Tak? Dlatego tak ważna jest zmiana, praca nad sobą. Zawsze mówię, będę powtarzać, inwestycja w siebie jest najlepszą inwestycją. Często ludzie mi mówią, ostatnie pieniądze wydałem na jakiś kurs, na szkolenie, na terapeutę, na jakąś metodę. To jest bardzo dobrze. Po prostu trzeba się ruszyć. Trzeba wyjść z tego, co było kiedyś. Bo kiedyś to już było kiedyś. To jest twoje stare doświadczenie. Ono się przykleiło do ciebie na poziomie podświadomym, ale ono już ci nie służy. Więc to jest proste. Jeżeli coś nie służy, nie działa, to po prostu to się zostawia. Jasne, że trzeba wyjść ze strefy komfortu. No ale w strefie komfortu, jak sama nazwa wskazuje, to nie jest strefa rozwoju, <laughs> tylko strefa komfortu. Specjalnie, zwłaszcza dla ludzkiego ego. Więc zostawiamy marudzenie, narzekanie, obwinianie wszystkich dookoła, dorabianie ideologii dziwnych do różnych dziwnych rzeczy. Wyjdź z teatru zwanego Matrixem. Nie? Obsada niezbyt dobra, <laughs> a świat jest za piękny, żeby się marnować tutaj na nim i żeby w końcu nie przyjść do własnego szczęścia. Szczęścia, które płynie z serca. Tylko i wyłącznie. Dzisiaj jestem tutaj w tym miejscu. Bardzo lubię to miejsce, bo chciałam przypomnieć wam, żeby to było optymistyczne zakończenie, chciałam przypomnieć wam, kim jesteśmy tak naprawdę. Każdy z nas jest pewnego rodzaju Feniksem, tak jak tutaj na pomniku. Feniks, czyli ten, który upada, ba, nawet się spala. Obojętnie co to będzie. Praca, relacja, dół finansowy, narkotyki, alkohol albo inne jakieś historie matrixowskie, niskowibracyjne. Nieważne, w czym się spalasz w tej chwili. Feniks, jak upadnie, ma odwagę, aby się wznieść dalej. Tak jak ten tutaj. Ma głowę zadartą do góry, bo patrzy do góry, patrzy wyżej. Nie dlatego, że ma ego i jest najbardziej zajefajnym Feniksem na tej ziemi, tylko dlatego, że patrzy zawsze wyżej. Obojętnie w jakiej dziurze, że tak powiem, siedzi. Ma skrzydła, które są gotowe do lotu, aby się wznieść wyżej. No ty jesteś istotą duchową, która przybyła na ziemię, aby być szczęśliwa, a nie po to, żeby sięgać gdzieś i siedzieć, bo sięgnąć można. Nie licz upadków, licz wzloty. Zawsze. Więc każdy z nas jest swego rodzaju Feniksem. I ja, i ty, w różnych dziedzinach. Relacyjnych, finansowych, zdrowotnych.
Uczymy się tego tu na Ziemi. W świecie, który przechodzi teraz transformację. A transformacja to też jest energia Feniksa. Powstaję, podnoszę głowę, wstaję z kolan, rozpościeram skrzydła <laughs> i lecę. I wyżej, i wyżej, i jeszcze wyżej. <laughs> Bo świat jest nieograniczony, a my jesteśmy niezniszczalni, po prostu wieczni. Więc wysokich lotów życzę, kochani. O, aż słoneczko wyszło. <laughs> Życie jest piękne. Po prostu piękne. Poczuj to. Pozwól sobie być szczęśliwy. Tutaj. Twórz swoją ziemię na tej ziemi. Najlepszego.